Terapia. Jak się przygotować, jak znaleźć odpowiedniego terapeutę? W ogóle z czym to się je? Hejka, witamy Was w kolejnym odcinku podcastu The Spirit Game Changer. Dzisiaj jest ze mną Ewa, jak zawsze.
Hej.
<laughs>
Hej, tak, dzisiaj poruszymy temat terapii, też podzielimy się z Wami naszymi doświadczeniami, historiami i dostaniecie od nas takie małe rady, jak sobie, jak się przygotować właśnie, czy w trakcie terapii, co może Was czekać. Karo, jak u Ciebie wyglądała taka pierwsza styczność z psychologiem czy psychiatrą?
U mnie pierwsza styczność z psychologiem odbyła się wtedy, kiedy miałam czternaście lat, trzynaście czternaście, tak mniej więcej. Moi rodzice się rozwodzili i mama zafundowała mi psychologa, który miał pomóc mi przejść przez ten okres, między innymi. I to była dobra pani psycholog, aczkolwiek niedopasowana do mnie, o czym myślę, że rozszerzymy temat później. A u ciebie jak wygląda ta przygoda?
<laughs> U mnie tak naprawdę, jeśli chodzi o psychologów, to tak pierwsze spotkanie w moim życiu miałam jakoś w okolicach gimnazjum. Natomiast przez okres właśnie gimnazjum, liceum i studiów miałam takie jakieś pojedyncze sesje, czy tam u psychiatrów, czy u psychologów, ale nigdy tak nie dostałam dłużej.
Nie zarezonowało.
Nie zarezonowało właśnie. Z żadną, z żadną osobą nie poczułam czegoś takiego, takiego połączenia, zrozumienia.
Właśnie, bo no, no.
I tak niby tam wychodziłam, może trochę lepiej się czułam po tej sesji, ale to nie było to. Więc tak kilka razy tak w ciągu życia właśnie gdzieś tam chodziłam, jednak, jednak no nie, nie pykło. I dopiero rok temu, w zeszłym, w zeszłym roku zdecydowałam się, kiedy już zachorowałam właśnie na zaburzenie odżywiania, to zdecydowałam się, że już teraz faktycznie potrzebuję pomocy i zdecydowałam się na terapię. Tak u mnie się to właśnie życie obróciło o sto osiemdziesiąt stopni też w nowym miejscu, więc poszłam do osoby tak totalnie randomowej, nie czytałam nawet opinii i byłam naprawdę bardzo zadowolona. Tak czułam, że to jest to, czego potrzebuję, jednak ta kobieta po rozmowie skierowała mnie do innego terapeuty. I właśnie na następną sesję do niego poszłam. Jezu, jak ja wyszłam wkurzona. Po prostu tyle triggerów u mnie uwolnił wtedy. I już chciałam się poddać na samym początku, ale kilka miesięcy później i dalej u niego jestem i praktycznie już u schyłku. Więc no, ciekawa przygoda.
Było ci to potrzebne.
No i tak, zdecydowanie.
Też ja pamiętam, że też nie... Ja miałam niejednego psychologa i powiem tak, niestety trzeba trafić i może to być za pierwszym razem lub za drugim, trzecim, to bardzo zależy. Aczkolwiek niestety no, trzeba szukać dla siebie odpowiedniego psychologa, bo to, że psycholog ma dobre opinie, to nie znaczy, że dla nas będzie odpowiedni, w sensie też nie chcę powiedzieć tak, że trzeba trafić na dobrego psychologa, bo jest mało takich odpowiednich, bo to by było kłamstwem, no. Po prostu trzeba trafić na psychologa, który jest dla nas, tak ogólnie mówiąc, najprościej.
No nie każdy człowiek z tobą zarezonuje, tak samo jak masz różnych znajomych, jednych możesz lubić, innych nie. Tak samo z lekarzem, możesz, jednak będziecie spędzać ze sobą dość sporo czasu, więc no, trzeba też go w ogóle polubić jako człowieka.
Tak, dać szansę się poznać, otworzyć, bo też bardzo ważnym aspektem jest to, aby otworzyć się przed psychologiem, dać sobie pomóc dosłownie, bo to nie jest tak, że idziemy do psychologa i on załatwi za nas wszystko, po prostu jak będziemy tam chodzić. Nie, musimy się otworzyć i też otworzyć się na refleksję, na to, że możemy coś robić źle, albo że osoba w naszym otoczeniu coś robi źle, otworzyć się w ogólnym sensie, o.
Tak, i pierwsze sesje, czy pierwsze nawet miesiące sesji mogą nie być najprostsze, ponieważ kiedy już trafisz na tą osobę, z którą będziesz właśnie rezonować, to bardzo prawdopodobne, że ona, bardzo prawdopodobne, wręcz sto procent, że będzie ci mówić prawdę o tobie. A no, jeśli się zdecydowałeś na terapię, to znaczy, że no nie jesteś też w najlepszym momencie swojego życia. I tak chciałam teraz podkreślić, że jeśli czujesz nawet przygnębienie, nie czujesz radości ze swojego życia, czy czujesz, że potrzebujesz pomocy, nie wahaj się, idź do psychologa, do psychiatry, o jakąkolwiek pomoc. O, nawet Kicia potwierdza.
Mhm.
<laughs> Kicia też widziała ogromny progres. Więc tak, jeśli potrzebujesz, naprawdę nie wahaj się, idź. I no, no właśnie. I tak, pierwsze sesje mogą być naprawdę trudne, bo słyszysz coś, przed czym się broniłeś, przed czym twoje ego bardzo się broniło. I może to być bardzo wyczerpujące. Tak słyszałam historię, zanim jeszcze poszłam, że dużo osób się wycofywało też z życia towarzyskiego na początku swoich sesji, aby sobie dać czas na przepracowanie. Ponieważ tak jak już Karolina wspomniała, praca z terapeutą to jest dwadzieścia procent całej roboty. Największą robotę musisz prowadzić ty sam. To jest najcięższa praca tutaj, a terapeuta cię prowadzi. Daje, może dać ci ćwiczenia, może ci coś wyjaśnić, może ci otworzyć oczy, poszerzyć perspektywę.
I nie bój się tego. To jest niezwykle istotne, ponieważ terapeuta, kiedy ty się otworzysz, masz taką bezpieczną przestrzeń, może ci pokazać zupełnie inny sposób patrzenia, którego do siebie nie dopuszczałeś.
Też warto wspomnieć o tym, że jak jest coś wstydliwego dla was do powiedzenia, to na spokojnie możecie powiedzieć to terapeucie, bo terapeuta tyle w ciągu dnia słyszy, że to nie będzie nic dla niego szokującego. Wam się to może wydawać, że dany temat, co was krępuje, jest ogólnie krępujący, ale dla terapeuty nie. <laughs>
Tak, jak najbardziej. Plus jeszcze u mnie terapeuta ma taką zasadę i zawsze, kiedy widzi u mnie jakieś blokady, to zawsze mówi wprost, jeśli nie czuje się pani na siłach, nie musimy teraz o tym rozmawiać.
Bardzo profesjonalne podejście. Fajne.
<laughs> Tak, więc ja też tak czuję, że jeśli faktycznie potrzebuję o czymś porozmawiać na terapii, to to samo zawsze przychodzi. Nawet jak przed terapią czasem miałam jakieś myśli, że chciałabym poruszyć jakiś tam temat, to sama w sobie terapia i tak weryfikuje, <laughs> jakie tematy poruszacie i co faktycznie jest najważniejszego.
Mm. Tak, to też jest prawda. Też my wybieramy, co chcemy poruszać, choć jak wspomniałaś przed chwilą, to fakt, że różnie to się może potoczyć, bo może się okazać, że poruszany przez nas temat ma drugie dno, którym warto się bardziej przyjrzeć, no ale na ogół jak chcemy poruszyć temat A, to poruszamy temat A, jak chcemy od razu przejść do tematu B, to my, to, my decydujemy, w, której, w którą stronę idzie terapia, więc idziemy w kierunku tematu B.
Tak, jak najbardziej. I tak patrząc na moje doświadczenia z terapią, gdzie już, gdzie już jestem praktycznie u końcu, u mnie to były takie skrajne bardzo emocje, od takich naprawdę takiego załamania do ogromnej ekscytacji. I właśnie tutaj, kiedy pierwszy raz otworzyłam się i poprosiłam o pomoc, to huśtawka się tak rozhuśtała <laughs> emocjonalna i to dobrze. To dobrze, bo to znaczy właśnie, że te wszystko, co tam było uwięzione, zaczęło się wylewać. I aż doszło u mnie do takiego apogeum emocjonalnego. Ale Jezu, to było mi tak potrzebne.
Osoby, które zaczynają dopiero temat z terapią, właśnie zauważyłam, że nie lubią tego, że na początku wszystko się wylewa, bo w pewnym stopniu to jest powrót do przeszłości, która nie jest przyjemna, nie byłoby sensu wracać do tylko tych przyjemnych rzeczy. I wiadomo, że możemy płakać, możemy się złościć, możemy odczuwać różne takie nieprzyjemne emocje, aczkolwiek to jest potrzebne do tego, aby zostawić przeszłość za sobą, aby przepracować różne traumy, aby się otworzyć na nowe.
Żeby uwolnić wszelkie blokady.
Tak, ale wiesz co? Ja też nie szłam nurtem e, behawioralno-poznawczym, więc ja nie poruszałam dzieciństwa praktycznie w ogóle. Na początku opowiedziałam tylko moją historię, jak to tam wygląda, ale tak to raczej pracowaliśmy nad rzeczami aktualnymi.
Mhm. Ja właśnie miałam tak u psychologa, że u nowego psychologa, że opowiadałam od dzieciństwa wszystko. I zauważyłam, ile tam w ogóle siedzi we mnie rzeczy, ile było emocji. To tak bardzo było mi potrzebne. Ja wcześniej, jak widziałam swoje zdjęcie z dzieciństwa, to chciałam płakać. I po tej terapii, w sensie jestem nadal w terapii u tego samego terapeuty, ale po tym czasie, kiedy opowiadałam o swoim dzieciństwie, kiedy już skończyłam opowiadać o swoim dzieciństwie, to poczułam taki pokój względem mojej przeszłości. Już nie chce mi się płakać, jak widzę te zdjęcia. Dosłownie jestem uwolniona z tych sideł pamięci takiej, wiesz, o przykrych sytuacjach.
<laughs> Czyli też ci to było bardzo potrzebne.
Tak.
Czasem mam takie wrażenie, że nawet nie zdajemy sobie sprawy i ja miałam, tak sobie, jak dopiero jak poszłam na terapię, to tak sobie zdałam sprawę z tego, że dla mnie <clears throat> wcześniej, kiedy na przykład potrzebowałam jakiejś pomocy, to szłam właśnie do jednego terapeuty i tak wcześniej właśnie mówiłam o tym, że ze mną nie zarezonowało, ale też miałam takie rozmyślenia właśnie już później, że ja się po prostu tak bardzo bałam otworzyć jakkolwiek, że to, że ze mną coś nie zarezonowało albo pieniądze tutaj też bardzo wchodziły w grę, to mimo że nie mam problemu z pieniędzmi, to to była dla mnie taka wymówka, że a ja mam inne priorytety, coś tam na innego, dla mnie ważne, nie? Że po co tracić pieniądze na, na terapeutę? Więc tutaj jeszcze dużo takich wymówek u mnie działo się w ciągu życia.
Mm, to, no, no.
Jednak, jednak terapia to jest ogromna inwestycja.
U mnie to było tak, że jak już wcześniej wspomniałam, poszłam na terapię, kiedy byłam dzieckiem i byłam, że tak to powiem, postawiona przed faktem dokonanym, czyli e, masz terapię tam i tam, o tej godzinie <laughs> idź. I wiesz, ja no nie, nie mogłam mieć nawet <laughs> wymówek i szczerze nie chciałam. Ja byłam taka zaciekawiona tym tematem, jak to będzie wyglądać i tak dalej. I, i na szczęście miałam wtedy terapię. To bardzo pomocne.
Tak, ale teraz jesteś dorosła i decydujesz o tym.
E, tak, jestem dorosła, nadal chodzę do terapeuty. Mam z tyłu głowy to, że to nie będzie do końca życia i staram się większość, że tak to powiem, roboty robić sama, otworzyć się na refleksję i działać. Ja wiem, że psycholog ma mnie w tym wesprzeć, a nie zrobić całą robotę za mnie i to też jest bardzo ważne z tego też między innymi względu, że terapia nie będzie do końca życia i to jest etap w naszym życiu, który będzie trwał dłuższy, krótszy czas, to też zależy od naszych potrzeb, no ale nie całe życie.
Tak, no chyba że takie, taką czujesz potrzebę, raz na jakiś czas nawet pójścia do psychologa, to też jest jak najbardziej okej, nawet żeby sobie poradzić w takich codziennych życiowych sytuacjach. Albo jak, kiedy jest jakaś stres-, stresujący okres, to jak najbardziej też pomoc psychologa tutaj jest wskazana. Więc to okej, to nie musi być terapia w całe życie, jednak kiedy czujesz taką potrzebę, nawet właśnie przy takich sytuacjach, też warto pójść, bo to zmienia po prostu perspektywę.
To warto właśnie nie, nie patrzeć na to z perspektywy, czy to ma taką rangę, że już powinnam, powinny, powinienem się otworzyć na psychologa. Nie, jeśli, znaczy nie, <laughs> jeśli zaprząta wam dany problem głowę, to nieważne, czy on z perspektywy drugiego człowieka jest dużym problemem, czy małym, tobie to zaprząta głowę, ty to rozwiązujesz razem z psychologiem. Nie ma nic z tym złego.
Tak, jeśli siedzi ci to w głowie, to znaczy, że to jest ważne.
Tak. Właśnie nie umiałam ubrać tego tak w słowa szybko. <laughs> Nagrywamy to rano.
Tak, i to jest...
<laughs>
<laughs> Tak, niech żyje ósma godzina. Tak. I jeśli właśnie coś ci zaprząta głowę, to znaczy, że to jest ważne, ponieważ jeśli coś cię ruszyło, to znaczy, że masz w sobie, jak, że to był trigger, który ci pokazał, co masz w sobie do przepracowania. I czasem jesteśmy w stanie jak najbardziej przepracować to sami, no a czasem potrzebujemy czegoś, czegoś innego. Dlatego nawet takie najmniejsze triggery, czy tak, właśnie kiedy natrafiasz na jakiś trigger w twoim życiu, to znaczy, że masz w sobie coś do przepracowania i czasem jak najbardziej jesteśmy w stanie to sami przepracować albo wśród naszych bliskich, przyjaciół czy rodziny, którzy okazują nam wsparcie. Jednak jeśli nie czujesz, że możesz właśnie się otworzyć też przy swoich bliskich, to psycholog jak najbardziej też w takich sprawach, które dla ciebie mogą się wydawać błahe, jak najbardziej ci pomoże, po to on jest. I dostaniesz wtedy też od niego ogromne wsparcie, więc to nie jest tak, że terapia trwa całe życie. Natomiast kiedy czujesz potrzebę, to nie musisz rozpoczynać terapii też, możesz po prostu pójść na jedną, dwie sesje i to już może ci pomóc. Niektórzy będą potrzebować kilku miesięcy albo kilku lat, bo każdy mamy swoją, każdy ma swoją historię i zupełnie inny świat swój, zupełnie inną swoją rzeczywistość, więc ma całkowicie inne rzeczy do przepracowania. Dlatego też no, niektóre terapie mogą trwać latami, niektóre miesiącami, a niektórym wystarczy jedna wizyta.
Tak, bardzo ważne słowa. To już nie są te lata, kiedy każdy patrzył za czyjś płot, co tam się dzieje, jakie są tam dramy, kłótnie. Już temat psychologów jest znormalizowany i słusznie, bo nie ma co tego tematu demonizować, jesteśmy tylko ludźmi. To nie jest nic złego, jak mamy jakieś problemy i nas to przerasta. Nikt nie jest idealny, każdy ma coś za uszami w kontekście problemów.
Naprawdę, to nie jest nic złego.
Ale powiem Ci, jestem dumna z naszego społeczeństwa, ponieważ ostatnio miałam zajęcia z, na studiach z psychoterapeutką. Właśnie mam łączony kierunek z psychoterapią i czasem mam takie elementy. I analizowałyśmy właśnie, jak to działo się na przestrzeni ostatnich lat. I wzrost jest ogromny. I coraz częściej już spotykam się właśnie też z tym, że kiedy mówimy o psychoterapii, to to jest wow, super, jeśli to potrzebujesz, to super, że poszedłeś, fajnie, że miałeś taką odwagę. Już coraz rzadziej się spotyka taką mentalność, że nie, ja nie jestem wariatem, coś tam, coś tam. I faktycznie ta świadomość wzrosła ogromnie, no po prostu jestem dumna i bardzo mnie to raduje.
Tak, to jest prawda, cieszę się z tego powodu. Ja też to zauważyłam właśnie. Jestem szczęśliwa. <laughs> Choć tego nie widać, teraz naprawdę jest ósma.
<laughs> Tak, ja widzę też w moim otoczeniu, naprawdę wiele osób korzysta z pomocy terapeuty i nie tylko wśród znajomych, ale też nawet ode mnie starszych, czy, czyli właśnie też ta starsza generacja. I też
Co wiadomo, kiedyś nie było takiej świadomości.
nie było takiej świadomości, nie było też takiego dostępu, tak teraz jest znacznie, znacznie lepiej. Więc tak dodam do tego, że już nie patrząc na to, odchodząc od jakichś tam spraw na świecie, to i tak, i tak cieszę się, że ta świadomość bardzo idzie do przodu.
I że mamy w Polsce możliwość darmowej terapii, bo to też warto docenić. Wiadomo, że jak już wspomniałaś, różnie jest z terminami, aczkolwiek to jest za darmo w ramach N F Z-u i warto docenić to. Tak samo lekarzy, internistów, pediatrów, laryngologów, ogólnie lekarzy, że mamy możliwość darmowej wizyty. Koniec.
Nie, nie wiem, co dalej mówić.
No tak, um, powiedz, tak, też się zgadzam, najlepsza Karolina na świecie. I myślę, że możemy podejść do podsumowania.
Mhm.
Możesz to zostawić na podcaście.
Które?
<laughs>
Że nie wiem, co dalej mówić, najlepsza Karolina na świecie?
Nieważne. Tak. <laughs> Także, podsumowując, nie bój się, tylko idź. Możesz dzwonić, pytać się o terminy, jak chodzi o placówki N F Z. Możesz szukać prywatnych psychologów, zależy jaką usługą jesteś zainteresowany i działać. I pamiętać, że zależy od ciebie wszystko.
Tak, tak, bardzo. Bo ja też, ja w ogóle byłam pod wrażeniem, jak ja głównie pracowałam i poszłam na terapię z zaburzeniami odżywiania Ale tutaj powychodziło tyle innych rzeczy, co prawda aktualnych. Nie dotykałam dzieciństwa, ale uh, nawet sobie nie zdajemy sprawy, jakie nawet w takich zaburzeniach odżywiania siedzi dno. <laughs> Więc tak, jak najbardziej zachęcam cię, jeśli potrzebujesz, idź, nie bój się.
To prawda.
Taka zasada, raz, dwa, trzy, cztery, pięć robię. Umawiam się, nie dopuszczam gadania ego. <laughs> I dziękuję ci ślicznie za wysłuchanie. Trzymam kciuki za kolejne etapy i kolejne kroki. I z miłością.
Pamiętajcie, żeby pić wodę. Pa!
<laughs> Do następnego.
Do następnego.